Czas na modlitwę. Dziękuję wszystkim, którzy mi pomagają i mnie wspierają, za każdy dobrze przebyty dzień, za każdą chwilę, w której cieszę się. Cieszę się z tego pięknego dnia, słońca i wczorajszego deszczu. Cieszę się z tego, że ciągle mam obie ręce i dwie nogi, że mogę się przemieszczać i poruszać i chodzić tam, gdzie chcę, że mogę myśleć swobodnie i zaplanować coś na przyszłość, zrobić, że mogę. Cieszę się z tego, że mam te możliwości, że mam bardzo dużo możliwości i ogromną ilość czasu, którą mogę codziennie korzystać. Niewyczerpalne praktycznie źródło czasu w tej chwili, bo kiedyś rozumiem, że się skończy, ale teraz mogę czerpać każdą minutę i wykorzystać ją na to, co chcę. Mogę marzyć. Cieszę się, że mogę marzyć. Marzyć o miejscach, o chwilach, o zdarzeniach i o wszystkim, czego chcę. Tak. Marzę oczywiście o rzeczach również. Bo czemu nie miałbym chcieć mieć rzeczy? Czemu nie miałbym używać tego i cieszyć się tym wszystkim? Czemu nie miałbym cieszyć się tym, co mnie otacza i tym, do czego mam dostęp? Cieszę się, że mogę skorzystać z tych wszystkich udogodnień, nowoczesnych udogodnień, takich jak jest telefon i środki lokomocji, że mogę podróżować, że mogę się ubrać i mogę ochronić się przed zimnem, słońcem. Cieszę się. Tak naprawdę jestem w miejscu, gdzie jest bardzo dużo dobra, bardzo dużo dobrobytu. Sama przyroda dosłownie wysypuje się wokół mnie swoją zielenią, swoimi kolorami, Owocami. Czyste powietrze. Tak, ono jest czyste. Że mogę jeść dobre rzeczy, smaczne. Cieszę się właśnie z tego wszystkiego. I w sumie jestem wdzięczny tym wszystkim, którzy zbudowali to, którzy zadbali o to. I cieszę się, że mam do tego wszystkiego dostęp. Lubię właśnie chwilę przed południem, które mogę poświęcić dla siebie, na swoje rozmyślenia, na to, żeby po prostu cieszyć się tym, co mnie otacza, na to, żeby po prostu mieć w sobie tą radość i przeżywać chwilę po prostu radości, szczęścia takiego. Tak naprawdę nie muszę niczego szukać. Tak naprawdę otacza mnie mnóstwo rzeczy. I tak naprawdę mogę pójść tam, gdzie zechcę. Zrobić to, co chcę. Cieszę się z tego, że spotkałem wielu ciekawych ludzi w moim życiu, którzy swoją zdolnością, inteligencją, wytrwałością i innymi cechami zbudowali wiele pięknych miejsc, wiele wspaniałych miejsc, które widziałem <clears throat> i które chętnie jeszcze raz zobaczę. Cieszę się, że widziałem wiele, wiele pięknych miejsc zbudowanych właśnie z przyrody, zbudowanych właśnie ręką Boga, które są same w sobie bardzo piękne. Piękne góry, lasy, rzeki, morza. To wszystko jest niesamowite i napełnia radością. Dziękuję za to wszystko i cieszę się, że ciągle mogę z tego korzystać.
Cieszę się również z ludzi, którzy chętnie mnie spotykają, którzy widzą mnie i cieszą się na mój widok, którzy mnie wspominają i czują do mnie sympatię. Cieszę się, że właśnie spotkałem tych wszystkich ludzi, którzy mnie lubią, którzy po prostu mnie lubią. Ogromna liczba osób, którzy mnie lubią, po prostu lubią. Fajnie być lubianym. Fajnie być osobą lubianą. Cieszę się i dziękuję też sobie za to, że ciągle jakoś o siebie dbam, rozwijam się. Cieszę się właśnie, że porzucam pewne sprawy na to, żeby otworzyć nowe, że ciągle jestem takim poszukującym, odkrywającym, poznającym człowiekiem, ciekawym życia, chętnym do rozmowy. Cieszę się, że też potrafię innym ludziom tak jakby dać uśmiech na twarz, dać taką iskierkę, którym poczują się dobrze, którym zaczną się uśmiechać, którym po prostu jakąś chwilę poświęcę i mają wtedy taką chwilę radości, przyjemności, szczęścia. Cieszę się, że potrafię właśnie takie sztuczki, których daję innym ludziom radość głęboką, pełną radość. I cieszę się, że oni to widzą. Za to wszystko dziękuję. Dziękuję za to wszystko i jestem z tego dumny. Z tego, co ja osiągnąłem. I wszyscy ludzie, którzy jakoś kroczyli razem ze mną w jednym kierunku na wspólnej ścieżce Chwilowo na wspólnej ścieżce życia. Jakieś drogi się połączyli w jednym celu. Lubię właśnie te chwile, kiedy współpracuję z dobrymi ludźmi i zmierzam we wspólnym kierunku. Wspólnym kierunku, który jest naprawdę korzystny dla nas wszystkich. I razem osiągamy coś i zmierzamy i cieszymy się właśnie sukcesem wspólnym.